Tutaj jedynka do dwójki, mamy wezwanie, że funkcjonariusz potrzebuje pomocy. Wezwali wsparcie.
Dwójka do jedynki przyjąłem. Jadę tuż za tobą.
Dobra. Trzymaj się za mną. Musimy wyjechać na autostradę jak najszybciej.
Kurde, bardzo dobre burgery tutaj mają, prawda, sierżanci normalnie?
Prawda, zgadzam się. Kawę też mają całkiem spoko. Dobra, chodź, sprawdzimy radiowozy przed wyruszeniem na służbę.
No nie jest zła.
Żeby potem nie było. Sprawdź w bagażniku, czy całe wyposażenie masz. Dobra, u mnie wygląda na to, że wszystko jest. Checklista sprawdzona.
U mnie w ruchu drogowym wszystko w porządku. Myślę, że możemy wyruszać.
Okej. Jedyne co, to bym podjechał na ten, jeszcze test łączności, jak mnie słyszy na radiu.
Wszystko w porządku, ty mnie jak?
Też w porządku. Ja bym podjechał zatankować, bo mamy bardzo mało, znaczy nie wiem jak u ciebie, ale ja mam bardzo mało paliwa.
No już się świeci u mnie też rezerwa, więc jak najbardziej.
No, ja mam głęboką rezerwę, a tu jest stacja bardzo blisko, więc można by podjechać na nią, zanim pojedziemy na służbę.
Dobra, to ruszaj.
A, światła, zapomniałem o nich. Do pełna będziesz lał?
No, raczej tak.
W ogóle <laughs> zapomniałem, że on wlew z lewej strony.
<laughs> No i tak patrzę teraz.
<laughs> Dobra. Tankuje się to? To już jest 100%.
No dobra, ja zatankowałem, a ty?
Jeszcze tankuję.
No ty dobrze chociaż podjechałeś, nie? Po Crown Victoria mają z lewej strony w lewy.
Zatankowało się?
Nie, musisz to podpiąć tutaj, będziesz miał taki ten. Chyba że ty masz z prawej, ale to bez sensu by było, jakby jeden radiowóz miał z prawej, a drugi z lewej.
Nie, no nie.
Z lewej to podepnij. Chyba że ja ci mogę zatankuję, jak chcesz.
Nie, nie mogę ten.
Pokaż mi to, ja spróbuję. Nie, no jest normalnie, fuel, patrz.
No ja też mam, ale nie idzie włożyć.
Aha, dobra, vehicle engine must be turned off. Weź go wyłącz. Musisz mieć...
Auto.
Silnik musisz wyłączyć.
Kurde.
Zgaś silnik i teraz spróbuj. Masz teraz? O, teraz jest git, no.
O no.
I to chyba, nie wiem, to tak na chwilę, to ekspresowe tankowanie chyba jest. Weź zobacz, ile masz.
No 100.
To ekspresowe tankowanie. Dobra, ja idę, zapłacę za ciebie od razu. Czy idziesz też zapłacić?
Sobie kupię jakąś wodę.
Dobry, ja tutaj płacę za tankowanie. Dwa radiowozy. Dziękuję. Do widzenia.
Dzień dobry.
Dobra, loguję się jako jedynka do systemu, więc jak coś będę potrzebował, to będę mówił jedynka, a ty się zaloguj jako dwójka. Tu jedynka do dwójki, test łączności, jak mnie słyszysz. Dwójka, zgłoś się, jak mnie słyszysz.
Halo, halo, zgłaszam się. <clears throat> Dwójka do jedynki.
Dobra.
Wszystko w porządku?
Tak jest. Radiowozy zatankowane, silniki sprawne, rozgrzane, można, myślę, wyruszać na patrol. Tutaj jedynka do dwójki, mamy wezwanie, że funkcjonariusz potrzebuje pomocy. Wezwali wsparcie.
Dwójka do jedynki przyjąłem. Jadę tuż za tobą.
Dobra. Trzymaj się za mną. Musimy wyjechać na autostradę jak najszybciej. Weź pod uwagę to, że przestępca może być uzbrojony. Jak przyjąłeś? Tutaj jedynka do dwójki, słyszałeś ostatni komunikat?
Dwójka do jedynki nie.
Powtarzam, weź pod uwagę to, że przestępca może być uzbrojony.
Dwójka do jedynki.
Musimy zachować szczególną ostrożność.
Dwójka do jedynki, formuję i zbliżamy się do...
Przyjąłem. Widzę radiowóz policyjny. Mamy zatrzymanie. Mamy uciekiniera, ucieka na piechotę. Podejmuję pościg.
Bezpieczne miejsce.
Podejmuję pościg pieszy. Stój, policja! Nie ruszaj się. Dobra, skuwam podejrzanego dwójkę, jak przyjąłeś.
Dwójka do jedynki, wszystko w porządku?
Tak, skułem go. Przyprowadzę go zaraz do ciebie.
Dwójka do jedynki odebrałem.
Możesz tu do mnie podejść, wylegitymujemy go.
Już idę.
Ja wyłączę sygnały u siebie głosowe.
Dobra, z tej strony.
Sprawdź jego dowód osobisty, albo ja to zrobię może. Dobry, z tej strony sierżant Norman Cactus, poproszę dowód osobisty. Przeszukam go może od razu. Konfiskuję tą broń. Sprawdzimy jeszcze badania na obecność alkoholu we krwi.
Z tego co widzę, jest prawdopodobnie pan trzeźwy. Natomiast ja bym jeszcze chciał zobaczyć pana... Aha, dowód osobisty już chyba mamy. Nie, jest, poproszę o dokumenty. Manuel Hammond, czy tam Haymond, nie wiem jak to się dokładnie wymawia, ale ten... No dobra, ja sprawdzę go w bazie danych, co? Popilnuj go chwilę, żeby tutaj pan nie...
Okej. Ja idę tam.
Poczekaj chwilę, ja tylko sprawdzę w bazie danych w radiowozie i ten, zaraz ogarniemy.
Okej. Chciałem tam się pogadać z funkcjonariuszem. Jak wyglądała cała sytuacja.
Tak, to też trzeba zrobić. Dobra, już sprawdzam, momencik. Baza danych, przeszukaj bazę danych, Manuel Haymond. Dobra, to ja sobie wpiszę. Manuel Hammond, Haymond, dobra. Okej. Wczytywanie. Mamy go, jest. Płeć mężczyzna, prawo jazdy ważne, wykroczenia drogowe 0, mandaty za parkowanie 0. Nakazu aresztowania nie ma na niego, historia aresztowań jedna, poszukiwany nie. 89 rocznik, więc nie jest pan poszukiwany tutaj, więc no nie wiem dlaczego tutaj pan
Zaczął uciekać.
zaczął uciekać.
To wyjaśnimy sprawę z funkcjonariuszem z innej jednostki.
Tak jest. I będzie trzeba pana zabrać na komendę.
I zobaczymy, jak cała sytuacja wyglądała.
Będzie trzeba pana na komendę zabrać, to na pewno, więc ja sobie tutaj idź, zapytaj pana funkcjonariusza z innej jednostki, o co chodzi i tak dalej, a ja tutaj wsadzę podejrzanego do radiowozu. Proszę siedzieć tutaj grzecznie, nie ruszać się, nie wiercić. Jest pan zatrzymany do momentu wyjaśnienia sprawy. Przestaw swój radiowóz jak możesz, bo się korek robi. Dobra, ja aresztowanego mam w radiowozie, jeszcze trzeba zobaczyć.
Już tutaj pogadałem z funkcjonariuszem i sytuacja wyglądała tak, że tutaj ta pani została napadnięta <clears throat> przez tamtego pana, no i gdy przyjechała policja, to tamten właśnie pan zaczął uciekać. I ogólnie zaczął się szarpać tutaj z funkcjonariuszem.
Rozumiem. No dobra. Samochód jeszcze można by było sprawdzić. Numer rejestracyjny. Jaki to jest numer rejestracyjny? Poczekaj chwilę, czy... Sprawdzisz mi numer rejestracyjny pojazdu w bazie? Ja ci bym podał. Numer rejestracyjny to jest... Chyba że ty mi podasz, nie wiem, czy ty chcesz sprawdzić, mi obojętne.
Już chwilka. No już w sumie sprawdzę.
Podać ci?
No chwilka.
To masz na komputerze taki guzik shift i musisz go kliknąć, wtedy baza danych się otwiera. Masz? Bo jak coś, to możesz mi podyktować, ja mogę też sprawdzić, jak chcesz. Musimy to szybko załatwić, nie?
No dobra, możesz już podawać.
Dobra, to idę ci podać. To będzie tak, N12,
Tak?
myślnik, chyba że nie możesz myślnika, to pisz całość.
Nie, no, mogę.
34 R.
Tak.
N12 34R. Nie no, brak danych, faktycznie nie ma.
Coś z dowodem rejestracyjnym.
N12 34R, a tak bez tego będzie? Nie, no nie mam. No dobra, no to tutaj się pan policjant, funkcjonariusz się zajmie tym zdarzeniem dalej. Ja przetransportuję pana do naszej jednostki w celu przesłuchania go, więc jak coś, to możesz jechać ze mną, jak chcesz. A jak nie, to możesz zostać i pomóc.
Mogę pojechać jakby coś się stało, to jechać z domu.
Dobra. Ja mam jechać pierwszy?
No jedź, jedź.
No, powiem ci tutaj pierwsze wezwanie, co żeśmy mieli dzisiaj i już pościg się zaczął, no to zaczyna się grubo dzisiaj dzień pracy. Tutaj jedynka, jak przyjąłeś dwójka.
Dwójka do jedynki słyszałem bardzo dobrze. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie jakichś większych problemów.
Też mam taką nadzieję, bez odbioru.
Dobra, zapraszam pana ze mną. Zamkniesz mi drzwi w radiowozie?
Pewnie.
Dobra. Witam, z tej strony sierżant Norman. Przywiozłem tutaj wam pana do sprawdzenia. Także zostawiam tutaj go, a my wracamy na służbę.
Dzień dobry.
Dobrze, imię Manuel Hamon, podpis mój, proszę bardzo. Widzenia.
Do widzenia. Trwa napad pod adresem.
Napad w ogóle dostaliśmy. Dobra, lecimy.
Dobra, akceptujemy.
Wjeżdżamy. Tu jedynka do dwójki, dwójka, trzymaj się blisko mnie.
Policja.
Widzę podejrzanego, podejrzany ucieka. Stój, policja! Proszę się zatrzymać. Proszę się zatrzymać, bo użyję paralizatora. To jest moje ostatnie ostrzeżenie.
Chybiłem, tutaj dwójka, podjedź tu radiowozem do mnie.
Dwójka do jedynki. Okej.
Cały czas go gonimy. Dobra, mam go, dostał. Policja, gleba, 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 policja.
Dwójka do jedynki, jak sytuacja?
Aktualnie mam podejrzanego na muszce. Zakuwam go.
Dwójka do jedynki, podjeżdżam radiowozem.
Dobra, podejrzany jest zakuty. Musimy go przeszukać. Witam pana, będę pana przeszukiwał aktualnie. Jest pan podejrzany o kradzież i napad.
Dzień dobry, z tej strony starszy aspirant Brian Stokrotka.
Dowód osobisty. Jest, skradzione przedmioty mam. Zaraz pójdziemy zwrócić je właścicielowi. Jeszcze sobie tutaj pana, wiesz co, sprawdzimy w bazie danych na szybko. Polecenie, poproszę o dokumenty. Gregory Wade. Okej, sprawdzisz mi go?
Pewnie, nie ma problemu. No. Tam... Nie.
Gregory Wade, nie masz tam dowodu osobistego?
No, mam tego...
Mogę ci przeliterować, jak chcesz. Gregory to normalnie tak jak słyszysz, a Wade piszesz W-A-D-E. G, R, E, G, O, R, Y, W, A, D, E. Tak się pisze. Gregory Wade. Sprawdź mi gościa.
No, jest. Data urodzenia 27 maja 1988.
Jest. Dobra.
Prawo jazdy ważne, wykroczenia drogowe 0, mandaty za parkowanie 0, nakaz aresztowania nie i historia aresztowań nie. Znaczy 0.
A jest poszukiwany aktualnie?
Nie, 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 nie. Czyli w sumie to wszystko w porządku.
Dziwne.
Naprawdę.
Znaczy poza tym, że ukradł komuś rzeczy i ten, no to w porządku.
No tak, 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 no ale...
Ale to już nie my się będziemy tym zajmować, my jesteśmy tutaj tylko...
Już na komisariacie państwo się zajmą.
Tak jest, to już się inni zajmą tym, także proszę pana. Ja ci go tutaj schowam do tego, jedź go odwieźć na komisariat, jak coś, to się spotkamy później w recie, o kontakt na radiu, nie?
Okej.
A ja idę oddać te przedmioty tej pani tam, czy tam temu panowi i temu panu.
Nie ma problemu. No pogada, jak sytuacja wygląda.
Spiszę wszystko, protokół i tak dalej i ogarniemy, nie?
Spiszczam wszystko.
Także jak coś, to na radiu mamy kontakt.
Okej, to jadę.
Dobra.
Witam pana serdecznie, z tej strony sierżant Norman Cactus. Przyniosłem panu skradzione przedmioty. Proszę bardzo. Jeszcze tylko sobie pana tutaj, pana sobie tylko jeszcze tutaj bym poprosił o dokumenty. Leon Hunt, dobrze, ja sobie pana sprawdzę. Proszę tutaj poczekać na mnie. Za chwilę do pana wracam.
Dwójka do jedynki, słyszysz?
Tutaj jedynka nadawaj, słyszę.
Jak tam sytuacja?
Sprawdzam pana w bazie danych. Aktualnie. Zaraz ci powiem, co tutaj wiemy. Oddałem panu przedmiot, ale z tego co widzę, to jest wszystko dobrze. Data urodzenia 89, nakazu aresztowania nie ma, poszukiwanego też nie, poszukiwany też nie jest. No i nie był nigdy karany tutaj pan, z tego co widzę, więc pan jest czysty. Oddałem panu tutaj, spisaliśmy protokół i w sumie tyle. Także ja pana puszczam wolno.
Ja informuję, że aresztowany został oddany na komisariat i spisany w komisariacie.
Dobra, przyjąłem. Dobra, tutaj oddaję panu rzeczy. Do widzenia, miłego dnia życzę.